Dobrze, nie wiem, co to miało znaczyć, ale coś się stało. Ej. O. Jebut. Ej, ej, ej. Nie szal. Ej, no co? Przecież się broniłem. No bronię się, co jest?
To nie będzie zbyt trudne.
No tak, jakoś damy radę. Trzeba po prostu poczekać trochę na nich. No i co? Jest taka opcja, że oni mogą uciekać.
Dzięki ci. Dzięki.
Nie no, spoko.
Znajdę sposób, by ci odpłacić za twą dobroć.
Pokaż się!
O co chodzi?
Tu jest...
Nie powinni walczyć.
Op, op, op.
Uwaga! Nigdy nie ucieknie!
Fail. Nie.
Niech Bóg pokaże tego, kto to zrobił!
O, jakiś bojownik. Dzięki.
Poddaję się. Zniknął.
Dobra, odejdź. A ja sobie tymczasem zaznaczę nowego mieszczucha. Koło biura. Dobra, speedrun. Żeby tu sobie nie przypomniał o mnie. Dasz radę? Czyli te Jezu, ale tępy Altair. Te walki w sumie nie są aż takie trudne, znaczy trudne, mozolne, mi się wydawało.
Utnę ci za to dłonie!
O, tu jest jakiś mieszczuch, czyli
Przestań, proszę, robisz mi krzywdę!
ciebie.
Giń, złodzieju!
O co chodzi?
Umiesz kraść w mojej obecności?
No i chodź.
Za to życiem!
No.
Ochrabanłazi.
Niewierny! Tu umrzesz!
Wreszcie zacząłeś. Dobra, ty.
Niewierny! Nie masz Bóg jest po mojej stronie.
A jeszcze raz. Ty. I ty.
Mojego czasu.
Dostałeś w łeb. Się przyjęło nawet fajnie.
Chcesz umrzeć? Niech tak będzie.
No nie. Ej, ej, ej.
Ze mną szansy.
Altair.
Jest po mojej stronie.
O.
To strata mojego czasu.
Dobra, ładnie. Ej, dajcie mi odejść. Bo kobietę zaatakujecie. No kurde, dziady.
Chcesz umrzeć? Niech tak będzie. Zakończę twój żywot.
Dobra, dobra, dobra.
Straże! Ten człowiek jest mordercą!
Niewierny!
Cholera.
Nie masz ze mną szansy mojego czasu.
Ehe, no po co, jak ja muszę uratować jakiegoś mieszkańca?
Zakończę twój żywot.
A ten co? Pojawił się jakiś Spider-Man.
Niech tak będzie.
No i już trzy straciłem. Dobra, niech się trochę zdrowie odnowi.
Nie masz ze mną szansy. Bóg jest po mojej stronie.
Uuu. No i chodź. Dobra.
Całe szczęście, że się zjawiłeś.
Pogadamy z tobą, kobieto.
Jeszcze chwila i byłabym zgubiona.
A ten coś tak się pchasz. Idiota.
Kto mógłby zrobić coś takiego?
No i ładnie, pięknie. Wręcz cudownie.
On postradał zmysły? Trafił na przywódców Saracenów i jego głodujących ludzi.
I teraz w lewo.
Było to spotkanie fortunne dla wszystkich
Tak, jak chcecie, to mogę nieraz przystanąć. Trochę posłuchajcie tych bajek, co oni opowiadają.
Zapłacisz za to życiem!
Pomocy, niech mi ktoś pomoże!
Biuro.
Śmiesz kraść w mojej obecności? Zapłacisz za to życiem!
I no, jak ja mam tam się dostać?
Co ja zrobiłam?
Nędzny złodzieju, uczczę ci za to dłonie!
A, tam. No, zeskoczymy trochę.
Nie ma chyba powodu do takiego zachowania.
Nie możemy się chwytać.
Którzy nigdy nie mają nic Śmiesz kraść w mojej obecności? Zapłacisz za to życiem!
Czyli, że to jest po drugiej stronie?
Śmiesz kraść w mojej obecności?
Ile ich jest?
Zapłacisz za to życie! Śmiesz kraść w mojej obecności?
Dobra.
Zapłacisz za to życie!
Pomocy, niech mi ktoś pomoże!
Popełniasz błąd! Już nie żyjesz!
No. <laughs> Jeszcze go na początek dziabnąłem.
Dlaczego oni walczą?
A ty co? O.
Może nie zauważyłeś.
Ej, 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 ej.
Może nie zauważyłeś, że już przegrałeś.
Będziesz miał wsparcie?
Uciekaj, póki możesz.
Ej, ile ich tam jest? Ty, bo zaraz padnę. Ej, broń się.
Bóg jest mi przychylny.
Boże.
Może nie zauważyłeś, że już
Dobra. Mamy error. Musimy trochę poczekać. Aż nas...
Uciekaj, póki możesz.
O, pięknie. No to co, że zabiłem, a wy ilu zabijacie? O. Nie jest źle. Cały czas faktycznie oddajemy. Wystarczy chyba 3 sztuki i koleś leży. Ej, dobra. Bośmy trochę życia odzyskali, nie po to, żeby je stracić. O, znowu się obronili.
To nie będzie zbyt trudne.
No i kolejny.
Żeby przez takiego mieszczucha mieć tyle kłopotów. Ej, no. Kontrę miałem, znaczy atak. To ty u nich robisz?
Jak ktoś może się spodziewać, że mnie pokona?
Ej, no przecież naciskam ten przycisk i... Co jest? Ej, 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 ho!
Może nie zauważyłeś, że już przegrałem.
Dobra, dobra.
Nigdy nie uciekniesz!
Sytuacja wymaga tego, żebyśmy spierniczyli trochę.
Nie pozwólcie mu uciec! Ruszać się drogi! Nie możesz wiecznie uciekać!
Zaraz tam ich przywitam z pełnym paskiem.
Dogoń go! Powiedzcie się, dokąd pobiegł!
Niech mi się tylko to życie trochę odnowi. Dobra.
Zrobi sobie krzywdę.
Dobra, trochę potem... Trochę pobiegamy. I chodź. Tylko ty zostałeś? Jezu, ja się męczę.
Ocaliłeś mnie. Całe miasto usłyszy o twoim poświęceniu.
Denerwuje mnie takie coś, nie powiem wam.
O co chodzi?
Śmierć niewiernemu! Dogonię cię!
I możemy uciekać, oni nam pomogą.
Nie powinieneś był się wtrącać!
Ale tu mamy jakieś... O! No właśnie, to jest ten typ, którego praktycznie teraz się nie da rozwalić. Możemy przed nim tylko uciec. Ale jakoś innym tym. O, tu mamy. Pięknie. Tylko że obszar tu będzie zamknięty, ale możemy się tu skitrać. To ja się trochę napiję, bo jednak gadanie czegoś wymaga. Trzeba mieć suche gardło, znaczy mokre, znaczy żeby nie było suche. Dobra. Siedź jeszcze trochę. Trochę ci nogi odpoczną. Aha. Bojownicy. Tu mam jeszcze mieszkańca. I to jednak zrezygnowałem z eskorty tego informatora. Ani mi to pomoże, ani mi ulży. Są bojownicy, oni nam pomagają, bo wcześniej nie wiedziałem za nic, do czego to oni są potrzebni.
Kupców, którzy nigdy nie mają nic przydatnego? Chodź do mnie.
Mam nadzieję, że teraz ta walka będzie trochę szybsza i mniej skomplikowana, bo naprawdę oni są wkurzający. Ale nie skacz jak małpa, Altair.
Chcesz tanio kupić? Chodź do mnie!
Ej, nie chwytaj się, tylko się spadnij.
Złodzieju! Jesteś śmieciem!
O Boże. <laughs> Ten się na nią jeszcze popatrzył, a nie na mnie.
Złodzieju! Jesteś śmieciem!
A gdzie on jest tym śmieciem? Po której stronie?
Puszczaj! Chyba już wszystko widziałem.
Nędzny złodzieju, ucztę ci za to dłonie! Irytujesz mnie!
A ty mnie w dupę pocałuj.
Dużo więcej rzeczy. Mam wiele rzeczy, wiele rzeczy, zbyt wiele rzeczy.
Niewierny, gin!
No. O, fajnie. Zabiłem go. Ojej. <laughs> No, teraz poszło szybko.
Dzięki ci. Dzięki. Znajdę sposób, by ci odpłacić za twą dobroć.
No ja i tak nie słyszę. Ej. Dobra, dobra, dobra. Dam sobie radę. Nikt mnie nie goni. No, pies czeka. Nie wiem, czy słyszycie. Jest to jakiś mieszkaniec? O, fajnie, flagę sobie zdobędziemy.
Gin, złodzieju!
Co ten człowiek robi?
Flagę zabraliśmy? Ale...
Złodzieju!
No.
Jesteś śmieciem!
Nic.
Błagam!
Ćwiczę. Parkour.
Chodź do mnie! Podejdź, podejdź!
Złodzieju! Jesteś śmieciem!
Pomocy! Błagam!
Coś ci się
O co chodzi?
Nie wiem, o co chodzi.
Czemu mi to robisz? Nie zrobiłam nic złego!
Patrzcie, jak podchodzę, to on mnie odepchnie.
Złodzieju, ucztę ci za to dłonie!
No dobra.
Mam to, czego ci trzeba! Jestem tego pewien!
No. I po kłopocie. Znowu się zebrało. No, teraz ty. Aż odskoczyłeś.
Nie możesz wiecznie uciekać!
O, się złożyło. No znowu.
Niech tak będzie.
No to trochę poczekamy. Kobiecina nic się nie boi.
Może się spodziewać, że mnie pokona. To nie będzie zbyt trudne.
Te ataki są wolniejsze, ale są skuteczniejsze. Jak taki agent dostanie takiego strzała, to naprawdę boli.
Strata mojego czasu.
No. Trochę się więcej miejsca zrobi. Co ja robię?
To nie będzie zbyt trudne.
Ale lama. No. Pięknie. No. Piękna akcja. Na koniec.
Dzięki. Znajdę sposób, by ci odpłacić za twą dobroć.
O, stań mu na jajach, no pewnie.
Czy to...
Czyli oni nam pomagają, gdy nas jakiś strażnik zaatakuje czy coś.
Zastanawiałem się, kiedy przypędzisz.
Dobra. Ale my uciekamy.
Chyba już zostanie.
A, oni tam przepychają się z nimi, czyli dobrze. Mamy jakichś mieszczuchów gdzieś? Tu są bojownicy, bojownicy, tu dalej mieszczuch. No, kolejny mieszczuch. Czekajcie. Nie, bojownicy, bojownicy, bojownicy. Bo tam, gdzie uratujemy mieszczuchów się, to znaczy uratujemy, to się na mieszczuchów zamieniają w znaczy bojownicy tam stają. Przybywają jakoś magicznie. Nakręciłem.
Witaj! Mam wszystko, czego mógłbyś w życiu zapragnąć.
A, w sumie. Co nam szkodzi?
Chodźcie, ludzie! Chodźcie zobaczyć, co mam!
Skorzystać z... No szkoda, naprawdę szkoda, że nie możesz pływać.
Mam to, czego ci trzeba.
Widać wtedy jeszcze nie było jakichś tam... Nie wiem. W sumie rzeki były, ale chyba nie chcieli trenować w jakichś tak rzekach. Czy coś na ten styl. O, mam flagę. No. Puść się. Znaczy... Nie w tym sensie, co... Bez skojarzeń, dobra. Znowu ten obszar zamknięty. Irytujące.